Siemaneczko, z tej strony Kimo, to kolejny odcinek z Pogadanek, więc tak, dzisiaj porozmawiamy na temat ostatniej aktualizacji letniej w Team Fortressie i jak możecie się domyślać, nie jest w sumie aż tak kolorowo, jak wiele osób mogło się spodziewać. Także, jak mogliście zauważyć, po wyjściu samej aktualizacji, kilka godzin po tym od razu zabrałem się za nagrywanie dla was odcinka informującego was o tym właśnie, że wyszła ta aktualizacja i właśnie mogliście również zauważyć na tamtym odcinku, że mimo że chciałem zagrać versus Saxton Hale'a, no to on nie działa. I tu właśnie się zaczynają kolejne problemy naszej wakacyjnej aktualizacji. Jest tutaj naprawdę bardzo wiele bugów, mimo że deweloperzy właśnie działają i właściwie codziennie teraz wstawiają jakieś aktualizacje z fixami, mimo to bardzo mocno wszystko jest pobugowane, dlatego kolejny raz powtarza się to, co było chyba bodajże w Halloween, gdzie nowe mapy sprawiały strasznie duże problemy, były jakieś różne rzeczy pobugowane i trzeba po prostu wszystko naprawiać. Mimo że całkiem spoko są czapki, mało nawiązujące do wakacji, ale całkiem spoko ogólnie, no i warpainty, które naprawdę mi się strasznie podobają, to mimo wszystko spodziewałem się jednak czegoś większego, czegoś lepszego. Prawda, fajnie, że dodali te mapy, jednak właśnie te problemy, które z nimi są, bardzo mocno utrudniają cieszenie się z tego, jaką właśnie dostaliśmy aktualizację, więc wydaje mi się, że Valve jeszcze musi tutaj całkiem mocno popracować nad tym. I bardzo ważne jest również to, że jakby czekaliśmy na ten update dłużej o wiele niż na poprzednie aktualizacje, a tak de facto one są strasznie niedopracowane, no i właśnie są te błędy, co jeszcze bardziej pokazuje chyba, jak bardzo Valve nie chce pracować, nie chce aktualizować tego Team Fortressa, więc nam może tylko dodać tutaj do zastanowienia się w sumie też, czy warto wymagać od Valve jakiejś większej aktualizacji, bo właśnie dostaliśmy troszeczkę większą letnią aktualizację niż zwykle, a jest strasznie mocno pobugowana i cały fun z tej gry jest jednak odbierany, wręcz nawet przynajmniej mnie to trochę zniechęca w tym momencie do grania, no bo no wejdę sobie casuala, będę chciał wyszukać nowa mapa, haha, będzie zabawnie, ale no niestety bug i na przykład versus Saxton Hale'a w ogóle nie mogę zagrać, bo wywala od razu, a inne mapy mają całkiem sporo bugów. Także dobra, to było na tyle. Podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami i przemyśleniami na temat naszego ostatniego właśnie Summer Update'u. Napiszcie, co o tym myślicie, czy wam się podoba, czy jesteście rozczarowani, jak to wyszło. No i przede wszystkim zachęcam was do subskrybowania, żeby było więcej odcinków i tak dalej. Wiecie wszyscy, chcę wbić te może 2000 subów, a jak nawet nie, to chociaż 1800, naprawdę już bardzo mało brakuje, dawajcie, subskrypcja, dzwoneczek, lecimy. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!